Cześć kochani! Mam nadzieję, że będzie cokolwiek widać na tym dzisiejszym filmie, ponieważ nie mam prądu i nie mogę sobie podłączyć lampy, żeby sobie tutaj doświetlić. Starałam się wybrać takie miejsce, żeby mniej więcej to światło dzienne jakoś mi tutaj pomagało. Na szczęście wyszło słonko. A nie mam innej możliwości nagrania tego filmu, więc y, nie przedłużam i się y, zabieram za opowiadanie. Mam tutaj mój y, zeszyt z notatkami, więc będę sobie podglądać. Ale y, chciałam dzisiaj opowiedzieć Wam o takich codziennych trikach, które ułatwiają mi życie, y, sprawiają, że pewne czynności wykonuję szybciej, poświęcam im mniej czasu, mniej uwagi i więcej tego czasu mogę poświęcić na rzeczy y, ważniejsze, w tym na nagrywanie filmów dla Was. I pierwszym takim moim trikiem to jest chyba mój ulubiony po prostu, yy, no może nie trik, ale taka ulubiona rzecz, to to, że zawsze po jakimś wyjściu, yy, wiadomo, że nie jest to przejazd tam i z powrotem, ale po jakimś większym wyjściu, po zakupach mniejszych, większych, zawsze wieczorem staram się posprzątać yy, torebkę. Wyciągam z niej wszystko, wysypuję okruszki, yy, segreguję rzeczy, yy, wkładam do niej wszystko, co powinno się w niej znaleźć i wyciągam wszystko, czego nie potrzebuję na co dzień albo nie potrzebuję w najbliższym czasie i odkładam na swoje miejsce. Bardzo to jest przydatne, ponieważ jak czasami wypadną jakieś takie niespodziewane zakupy albo niespodziewane wyjście, albo po prostu jestem gdzieś poza domem i okazuje się, że czegoś brakuje i muszę to przywieźć do domu, to mam tam swoją bawełnianą torbę, nie muszę kupować foliówek. Zresztą tych toreb bawełnianych mam tam chyba już ze trzy, bo one tak się namnażają. Yy, mam tam długopisy, które mi są czasami potrzebne, mam tam takie najpotrzebniejsze rzeczy i nie muszę się obawiać tego, że pójdę gdzieś z torebką, będę w niej grzebać, czegoś szukać, a tego ze mną nie będzie, a, a powinno tam być. Drugi taki trik ułatwiający mi yy, bardzo życie to jest kwestia kosmetyków i pędzli do codziennego makijażu. Mam taki swój ulubiony, używany aktualnie zestaw pędzli i kosmetyków, które mam wyjęte w takich um, pojemniczkach, poukładane dokładnie tak jak lubię. I te kosmetyki tam siedzą, czekają, ja ich używam codziennie rano. Mam już taki schemat nawet układania tych kosmetyków wyrobiony, że one są zawsze pod ręką, o niczym nie zapominam, nie pałętają mi się, nic nie mogę, nie muszę szukać. I ja te kosmetyki wymieniam, jak mi się zużywają, albo jak mam ochotę użyć czegoś innego. Mam tam też wybór, na przykład szminek, mam pod ręką chyba sześć czy pięć.
Także mogę sobie wybrać, co aktualnie mam ochotę używać, ale taka baza makijażu, ona cały czas tam się znajduje pod ręką. Nie muszę codziennie rano szukać podkładu, korektora, nie muszę się decydować, który róż wybrać albo który rozświetlacz, tylko po prostu wszystko mam przygotowane. Jak chcę coś zmienić, to zmieniam sobie w wolnej chwili, po prostu idę i podmieniam, żebym przy następnym makijażu mogła już sięgać po to, co mam przygotowane. Pędzle też tam mam odłożone, przygotowane, piorę je regularnie raz w tygodniu yy, i reszta jest schowana w takich małych szufladkach, zarówno reszta kosmetyków, jak i pędzli, natomiast to, co używam, jest zawsze pod ręką. Kolejny trik, i to już trzeci, który ułatwia mi poranki, to taki, że codziennie wieczorem przygotowuję sobie zestaw ubrań i biżuterii na następny dzień. Nawet jeżeli następny dzień mam wolny, to wieczorem, przed samym spaniem i tak wybieram sobie ubrania, wybieram sobie biżuterię, jakieś dodatki, które będą ze mną na następny dzień. To już jest taki nawyk, po prostu nie lubię tego porannego szukania ubrań, zastanawiania się, co na siebie włożyć. Tylko po prostu wstaję rano, mogę być jeszcze zaspana, mogę być jeszcze drzemiąca, mogę być głodna i myśleć tylko o tym, co zjem na śniadanie. Ale ubrania mam, idę do garderoby, ubieram się i już po prostu mogę iść, coś robić, wyjść gdzieś. Jestem gotowa na konfrontację ze światem. A kolejny trik, czyli czwarty, to raz w tygodniu, zazwyczaj w niedzielę, jakoś tak weekendowo, przygotowuję sobie zapas maseczek do torebki na cały tydzień. Ja te torebki wkładam do takiej dużej torebki strunowej. One są czyste, wyprane, gotowe do użycia. I ja po prostu wybieram sobie zapas tych maseczek i wrzucam je do tej torebki, która jest w mojej torebce. I w miarę użytkowania ja te maseczki po prostu wyciągam, zużywam, wyrzucam do prania i wtedy zawsze wiem, że mam na ten tydzień gotowe maseczki, nie muszę ich szukać. Jak się okaże, że będąc poza domem, gdzie mogę być bez maseczki, nagle tą maseczkę potrzebuję, to nie muszę szukać jednorazowych, nie mogę ku-, nie muszę kupować już coś na szybko, tylko wiem, że zawsze ta maseczka jest ze mną, zawsze ona się jakaś znajdzie i bez obaw mogę iść na zakupy, czy do sklepu, czy do urzędu, czy gdziekolwiek indziej. Numer pięć to zawsze mam w torebce, może nie zawsze, ale praktycznie zawsze, Małą butelkę z wodą. Nawet jeżeli nie zapowiada się jakieś długie wyjście, czy wiem, że wyskoczę tylko na chwilę i zaraz będę wracać do domu, to mam ze sobą chociażby taką małą butelkę na trzysta mililitrów wody, żeby w razie potrzeby, w razie gdyby coś się stało, w razie gdyby się okazało, że mam gdzieś dużo chodzenia i po prostu jestem zjajana i chce mi się pić, albo jest gorąco, albo yy, gdzieś muszę dłużej czekać, albo okaże się, że jakieś wyjście jest niespodziewanie dłuższe niż planowałam, to wtedy jestem przygotowana, nie muszę kupować butelkowanej wody, mogę się napić. Taka mała buteleczka nie jest ciężka, sprawdza się doskonale, można ją ukryć gdzieś na dnie i naprawdę to jest takie coś, co, yy, co bardzo ułatwia życie. I numer sześć, ostatnia rzecz, to yy, też rzeczy, które mam zawsze w torebce i to jest taki duet nierozłączalny dla mnie, czyli chusteczki higieniczne i mokre chusteczki dla dzieci. Te dwie rzeczy zawsze muszę mieć w torebce. Mam wrażenie, że po prostu mokre i suche chusteczki rozwiązują większość problemów, jakie mogą się przytrafić poza domem i właściwie wydaje mi się, że ocalą każde wyjście, choćby nie wiem, co się stało. Nie kupuję tych dużych opakowań chusteczek, które są w sklepach, tylko takie mniejsze po dwadzieścia pięć sztuk. One mi wystarczają na jakiś czas, a nie muszę tachać takiego wielkiego kloca chusteczek. I one też się nie marnują, bo nie zdążą wyschnąć przed zużyciem. Natomiast yy, wydaje mi się, że nie jest to rzecz, z której w najbliższym czasie mogłabym zrezygnować i zastąpić czymś innym albo w ogóle nie używać. Dziękuję Wam, kochani, za wspólnie spędzony czas. Oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmu, do lajkowania go i do subskrybowania kanału. A jeżeli macie jakieś triki albo propozycje trików, których Wy używacie i które się Wam sprawdzają i które ratują Wam życie, to oczywiście zapraszam Was do podzielenia się nimi w komentarzach. Chętnie sobie je poczytam, myślę, że inni też chętnie z nich skorzystają. A tymczasem do zobaczenia w następnym filmie. Pa!